Cały czas się spotykała z hejtem ze strony lewicowych w głównej mierze dziennikarek. I mógł to zobaczyć i widział, jak moja żona tyra, przepraszam bardzo, całymi dniami i ciężko naprawdę pracuje, jak wielu ludziom pomogła, dla jak wielu środowisk pracowała, jak wielką pomoc i współpracę międzynarodową zrealizowała w czasie chociażby po rosyjskiej napaści na Ukrainę, współpracując z Jill Biden, współpracując z Ołeną Zełeńską, współpracując z, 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 z panią Macron, współpracując z, z małżonką prezydenta Republiki Federalnej Niemiec Franka Waltera Steinmeiera. Jak wiele zrobiła, jak dzieci woziliśmy prezydenckim samolotem przecież z decyzji mojej żony do, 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 do kliniki, do, do kliniki dziecięcej Bambino Gesù do, do, do Rzymu, po to, żeby, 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 żeby im pomagać. To były wszystko akcje mojej żony. Ile akcji zrobiła w Afryce, ile przeprowadziła różnego rodzaju działań pomocowych. Nie udzielała tylko wywiadów, cały czas się spotykała z hejtem ze strony lewicowych w głównej mierze dziennikarek. Tych pań, które opowiadają o prawach kobiet. Wstydziłyby się, tyle powiem.